Siemaneczko, w poniedziałeczek, czyli mamy kolejny dzień, kolejną dnióweczkę. Zobaczymy, co ten dzień nam przyniesie. Ogólnie zaczynam troszeczkę później, no nie było niedzieli, to dzisiaj sobie zrobiłem trochę z rańca po śniadaniu wolniejsze i tą godzinkę się przekimałem. A co mi szkodzi? Już po żniwach to bez stresu można, belki zwinięte. Teraz tylko to pozwozić. Ale tak jak mówiłem, najpierw chcę się zająć trzecim pokosem. Tyle, że dzisiaj pewnie tego nie zrobię, bo będzie dzisiaj taki bardziej dzień gospodarczy. Ogólnie, jak to wiecie, akcja żniwna to wszystko zostawione w kąt, odłożone. No i teraz wszystkie te zaległości trzeba ponadrabiać, a to znaczy przede wszystkim obornik z Betlejemki wybrać, pewnie gdzieś jakąś kiszoneczkę odkryć, to gdzieś coś ogarnąć, posprzątać i cały dzień zleci na tym, także nawet się dzisiaj nie nastawiam, że zacznę kosić trzeci pokos. Trzeci pokos pewnie od jutra rana będę golił i mam chęć wszystko na raz, a później sobie spokojnie, stopniowo belki e, robić, zwozić i ustawiać. Taki jest właśnie plan na nadchodzący tydzień. No ten tydzień jest krótszy, wiadomo, bo piąteczek mamy święto, ale w te cztery dni, trzy dni w zasadzie, to powinienem e, ten trzeci pokos ogarnąć, a jak nie ogarnę, to w sobotę dokończę. Proste. Tutaj nie ma spiny, nie ma ciśnienia. Jeżeli wyschnie za mocno, to też żaden problem, to będzie lżej to rozdawać ręcznie ewentualnie. Także naprawdę light, no stress można powiedzieć. No, to pewnie nie wyrobi się do piątku, ale who cares. <laughs> Teraz to bez, bez ciśnienia. Zrobię trzeci pokos, będę zwoził belki z trzeciego i z słomy. Nic mi się nie stanie, jak poleżą to parę dni. Teraz właśnie jadę na filię ogarnąć te cielęta, więcej tam będzie yy, no tego dojazdu jak e, roboty. No ogólnie co jeszcze tutaj znajomy pożyczyć celewety do bel. No dzisiaj i jutro to na pewno i pojutrze pewnie też nie będzie mi potrzebna, więc może sobie wziąć. A że to dobry znajomy, to nie ma problemu, pożyczę. Bo tam można powiedzieć, że byle komu to bym nie pożyczał, bo jakbym miał wolną chwilę, to bym sobie pojechał po belki. Z kurs chociaż przyciągnął. No ale tak jak mówię, dobrym znajomym to się pożycza i Nawet i kosztem swojej roboty czasami, także no. Chociaż szczerze powiem wam, wątpię, czy będę miał czas te belki zwieźć. Bym wolał sianokosy podgonić niż ciągnąć się z tymi belkami. Także zobaczymy, co ten dzień przyniesie. Póki co jadę, ogarniam co muszę. Jak to poogarniam, zobaczę, ile czasu zostanie. Nie mówię nie. Jak będę miał chwilę, to wyjadę z tymi kosiarkami i parę hektarów chociaż dzisiaj zetnę. No to działamy powoli z obornikiem. Ogólnie łyżko krokodyl przeszedł szybki serwis. Tam problem jest z tymi sworzniami, trzeba nowe dorobić. Bo się kurde urywają i wysuwają. No ale ogarnięte, można ładować. No to sru, betlejemka opróżniona, czyli że początek roboty zrobiony. Jak widzicie, w międzyczasie napowietrzamy zboże. Pszenżyto to już nie trzeba tego napowietrzać, tam jest wszystko ok. No i profilaktycznie trochę żyto, niech tam te parę godzin, z dwie godzinki podmucha, to na pewno nie zaszkodzi i na razie będzie spokój z napowietrzaniem. Eee, no i co, później budki biorę się za sprzątanie, żeby już czekały na cielaki. No i jak zdążę, to dzisiaj podczepię waltrę pod kosiarki, żeby jutro od rana zacząć, jeszcze może i nożyki, wszystko potankować, żeby było ok. I zgrabiarka na serwis, tą ośkę zgiętą wymienić od kółka, bo już leży i czeka. Jak starczy czasu, to jeszcze i parę zębów, które są złamanych, to się wymieni, także jutro zgrabiarka na serwisie i w międzyczasie koszenie, taki plan. Tak więc nudy nie ma, powoli trzeba punkt po punkcie realizować i się z tych zaległości wygrzebać. No może nie są to jakieś wielkie zaległości, które tam nie mają wpływu na, e, na dalsze funkcjonowanie, ale już po prostu chciałbym się obrobić i mieć trochę spokoju, trochę luzu. No fakt, troszeczkę mnie tutaj niepokoi aspekt taki, że ten trzeci pokos mógł być już zebrany, to już by ładnie trawa odrastała, a akurat wykoszę, to będzie sucho i, i z czwartym pokosem może być różnie. No ale wszystkiego nie da się zdążyć zrobić.
Więc trzeba się cieszyć, że przynajmniej trzeci pokos będzie zacny, a jak czwarty będzie, to dobrze, a jak nie, to też dobrze, to nie będzie wiele roboty. Paszy powinno mi wystarczyć na te moje statko. Także bez spinki. I tyle. Co ma być, to będzie. Ścielimy w Betlejemce, przerwa obiadowa. I widzimy się za moment, jak będą czyszczone budki. No to pakujemy teraz z budek. Resztę obornika z płyty się dobierze na przyczepę. Może zdążę, to jeszcze przyczepę obornika z płyty wywalę. Też by to źle nie było. Najwyżej jutro kosiarki uczepię, ale mam już przyczepę, to by tu trochę luźniej było. Wszędzie kurde się nakumulowało, powiem wam szczerze. Nie wiadomo kiedy, nie wiadomo przez jaką chwilę, kurde mol. I wszędzie pełno. A jak to się to namnożyło tego obornika, to ja nie wiem. Skąd on się tu nabrał? Ciężko mi to wyjaśnić w jakiś logiczny sposób. Przyczepkę sobie załadowałem jeszcze jedną. Jak widzicie, szambo wypompowane. Także coś dzisiaj udało się dłubnąć. Zaraz hamulce się nabiją, wywiozę tą przyczepkę. Odczepię ciągnik, ale już dzisiaj mi się nie chce kosiarek podpinać. Jutro sobie z rana podepnę, nożyki wymienię i dzida z trzecim pokosem. Nie ma co się cackać, jednak po namyśle podzielę to sobie na dwa turnusy, a drugi turnus to będzie tamte łąki za rzeką. <laughs> Bo to teraz to będzie za dużo bałamuty tam jeździć i się tym zajmować, bo tam więcej dojazdów jak tej roboty. Także jak to sobie pozbieram, to na spokojnie na tamtych łąkach można będzie robić sianokosy, czyli to na przyszły tydzień. To w międzyczasie, tak? Rano się pojedzie, wykosi, słomy powozi, później przez resztę dnia, następnego dnia znowu coś tam się pojedzie, czy przetrząśnie, czy pozagrabia i znowu słomę się będzie wozić. Także ciekawie się najbliższe dni zapowiadają, nie mówię, że nie. Ale dzisiaj taki, można powiedzieć, przystanek, dzień przerwy od oporowych akcji, taki na lajcie, na luzie. Chociaż i tak tych zajęć nie brakuje. No ale tak to jest już, kurde.
Że gdzie by nie spojrzeć, to jakaś robota do zrobienia się znajdzie. No i powiem wam, że taki luźniejszy dzień to zawsze się przyda na gospodarstwie. Tu parę rzeczy takich poogarniałem. A jeszcze w międzyczasie siano kiszonkę dla jałówek odkryłem pryzmę, także trochę tych pierdolników się nazbierało, no ale to zawsze powiem wam, że się uzbiera taki cały dzień, dzień gospodarczy, jak ja to nazywam. To dzisiaj był właśnie wykorzystany. A z trawami to tak na spokojnie. Może uda się coś na siano ususzyć, to by też złe nie było, bo żywienie jałówek sianem jest najlżejsze, jeżeli chodzi o pracochłonność, bo się kobele przez oborę sru, a rozwinie widełkami podgarnie. Jest szybciej jak wozem <laughs> paszowym nawet. Także to jest na, najlepsze żywienie. Tylko że znowu przy zbiorze te siano jest najbardziej pracochłonne. Dobra, podgarniam krówką i jeszcze dzisiaj jest wczesna pora, to jedną rzecz ogarnę. A jeszcze tak na wieczór sobie zaplanowałem tego brudasa ogarnąć, bo powiem wam szczerze, że już żal patrzeć, jak to błotem obrośnięte. Nowa maszyna upierniczona od góry do dołu w tym okresie błotnym, mokrym. No tak, zostawiłem sobie pryzmy na lato, w zimę wybierałem z silosu, no bo wiadomo, w zimę to błoto, a latem to sucho jest, no ale teraz było odwrotnie. Całą zimę było sucho, wiosnę, a w lato mokro. <laughs> I weź człowieku coś zaplanuj. No i tak, no, niech trochę będzie ogarnięta, bo już szyba upierniczona, dzisiaj pod słońce to kobownik wybierałem, to nie było nic widać. No i ogólnie też zwrotnic nie ma jak bardzo przesmarować, trzeba już przez te błoto się skrobać. Także tak, no, czas i pora ją umyć, zwłaszcza że już obeschło i tego błota nie ma, to wreszcie mogę doprowadzić do porządku. I ogólnie teraz sporo belek będzie złożenie. Gdzieś tam w świat wyjedzie, to żeby wstydu nie było, to niech będzie czyściutka. A, i jeszcze zamówiłem dzisiaj, ma mi Sebastian zrobić widełki do bel. Także będą takiej szerokości dwa i dwa metra, co by i trzy belki można było na raz z lawetki chwycić, także rozładunek wtedy lawety będzie szedł piorunowo. I od razu to złożenie będzie sprawniej. Prawdopodobnie jak gdzieś bliżej, to będziemy ją jeździć na pole i ładować i to będzie dużo sprawniej szło niż tym turem. Także co, biorę się za mycie i za chwilę widzimy efekt. Deczko się ściemniło, ale efekt na pewno i tak jest widoczny. Gołym okiem, no jest, jest różnica.
Przyjemniej się od razu patrzy. Tak jakby wczoraj przyjechała, zjechała z lawety. <laughs> Trochę o, ta naklejka odstaje jedynie. O, taki, taka różnica. No, może gdzieś tam się w zakamarkach trochę nie domyła, ale wiadomo, to jest maszyna, która będzie i tak codziennie eksploatowana, także ona szybko się brudzi. No, niestety nie ma co ukrywać, ale od czasu do czasu umyć to jest już zupełnie inny wygląd, inna inkszość. Niebawem pewnie po żniwach będzie kolejny przegląd do zrobienia. To już trzysta pięćdziesiąt godzin jest, to na pięćset kolejny, także teraz przy zwózce słomy. Bel siano kiszonki też na pewno trochę chociażby porozładowuję, gdzieś tam może i załaduję parę belek. No to tych godzin zaraz szybciutko nastuka, ale przy słomie to na pewno. Przy słomie to poleci parę godzin. No plus wiadomo codzienne obowiązki i, i się nazbiera, także po żniwach pewnie przed kukurydzą na pewno będzie kolejny przegląd. Serwisant będzie musiał przyjechać na wymianę olejów, filtrów i tych innych dupereli. No i tak przez dwa lata. <laughs> Nie będę musiał się dotykać do ładowarki, nie będę musiał jej serwisować. No ale trzeba fakturę opłacić, coś za coś. <laughs> No niestety. No ale co, no trzysta pięćdziesiąt godzin ma, chyba tam niecałe, trzysta czterdzieści parę. To powiem wam, że ta lata jak pszczółka i oby tak dalej. Nic tam złego się z nią nie dzieje. Naprawdę fajna bestyjka. Zadowolony jestem z zakupu. Oby tak przez następne godziny się sprawowała, jak do tej pory, to złego słowa nie powiem. No i co? Kończymy tego filma. Dzisiaj bez oporu. Dzień gospodarczy, ale taki też musi być. Można powiedzieć, że chwila tutaj poogarniać, oddechu złapać i działamy dalej. Także dzięki za oglądanie i do następnego.